Błąd. Najgorzej. I za dużo nie będę się odzywać, bo chyba nie muszę. No i tutaj raz i na jeden poziom tylko. Na drugi poziom weszliśmy. Więc widać, że tutaj trzeba mieć turbo skupienie. Jak chce się dużo przejść poziomów, trzeba mieć turbo skupienia. Ja na przykład go nie mam, no i bo palec mi się dziwnie przesuwa. Nie wiem czemu. Ale okej. No to lecimy jeszcze raz. No widać? Widać. Teraz mam już większe skupienie. No i patrzcie, jedziemy tak, tak, tak. I bum, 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 bum. O, na szósty? Ta, na szósty level weszliśmy. No i teraz muszę mieć to jakby lekko skupienie, lekko nie. O dobra, no i teraz widzieliście, że popełniłem maluteńki błąd. No i jak wam się podoba gra, to zostawiajcie lajki i wbijamy do końca miesiąca 12 subskrypcji. No i jeżeli chcecie taki filmik następny z tej gry, to musi być pod tym filmikiem, muszą być 4 lajki, żeby był kolejny filmik z tej gry. Albo nie, 2 lajki. Albo nie, 3 lajki. No. 3 lajki i kolejny odcinek z tej gry. No ten filmik za dużo nie będzie trwać. I teraz mamy tutaj balona do zdobycia. No i ile tych balonów? To 3 razy sztuka, czy ile? Czy możemy je wszystko odebrać? Nie, nie możemy ich wszystkich odebrać. No dlatego szkoda. No ale bardzo ogólnie fajna gra. Mi się podoba, jak wam się podoba, to zostawiajcie komentarze. No i nie będę już powtarzać tamtych słów. No i widzicie, co zrobiłem. Duży błąd. Bo przecież w tej grze trzeba mieć bardzo duże stopnie, a będzie mieć tylko trzeci stopień. No i bardzo słabiutko trochę. No ale teraz widzowie się skupiam turbo. No i spróbuję przejść ten poziom z szóstym levelem. Jak mi się uda, to subcio.
I czy będzie szósty level, to pytanie. I siódmy level. Siódmy aż, widzowie, więc... A jeszcze tam są takie ulepszenia. Zaraz je sprawdzimy sobie wszystko. No i jak zabierzemy to wszystko, o, to będzie turbo. No i mi się gra mega, mega podoba. Aha, walnę w tamto, dobra, no to fajnie. No i teraz przejdźmy do tych sobie ulepszeń, bo tutaj mamy takie coś jak za free, co nie? No i wejdźmy w to, bo to jest za reklamę. No to mamy sobie takie coś i możemy tutaj kupować sobie różne rzeczy, na przykład ludziki są nawet. Aha. Dobra, no to jak zostawicie 3 lajki, to nagram tą grę jeszcze raz, a jak widzicie, muszę zrestartować to sobie o tak. Aha, i nie działa. O, już działa, dobra. No i bardzo dobrze mi idzie w tej grze. Jest, a nie, jest bardzo, bardzo fajna. No i jaki będzie stopień trzeci? No, to idziemy z kolejnym poziomem. No i bardzo dobrze nam idzie, tylko nie w to. A, no i jak na złość w to wpadłem. Dobra, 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 dobra. Dobra, dobra, dobra. Jest dobrze, jest dobrze, widzowie. Jest dobrze. Jest mega dobrze, jest dobrze. No jaki level? Proszę, szósty. Szósty i je. Szósty level. A, no i znowu walnąłem w to. Pozdro. Gra jest bardzo fajna, jak mówiłem. A. Nie wiem, czy <laughs> widzieliście, co się stało, ale okej. Nie wiem, czemu tak się wydarzyło. No, okej. A no i ogólnie zapomniałem. I pokażę wam, widzowie, czy ten glitch zadziała. Jak zadziała, no to fajnie, mega fajnie. A, nie zadziałał, no to subcio. No i patrzcie.
No i siódmy, tak, siódmy. No gdybym się nie zbił tam, to by było lepiej. No ale było i tak dobrze. No i robimy tak, no i tutaj pewnie będzie setka, tak? Nie, 50. Ale i tak dobrze, co nie? Więc lecimy z kolejnym poziomem, 11 już, więc w tej grze się szybko zalicza te poziomy. No i tutaj muszę to robić o tak, no i tutaj się przełamuję. Dzisiaj w ogóle bardzo dużo mówię na tym odcinku. A poprzednim mniej mówiłem i chyba było lepiej wam do oglądania. Widzieliście, co ja zrobiłem? No i drugi poziom niestety. Niestety drugi poziom. Jak to się wydarzyło, sam nie wiem. Oj, akurat to jest mega fajne, że mam ten magnesik. Bum. No i znowu... Co? I to jest niepotrzebne w tym poziomie. Jak to ma tak być, to ja takiego czegoś nie chcę. No i widzicie, widzowie, co tutaj się dzieje. Muszę zabierać je wszystkie. No i patrzcie, co ja muszę wtedy robić. Tak coś. Takie coś, no i takie coś, no i ginę. Takie coś i takie coś, no i ginę. No dobra, tak żeby ten filmik miał 9 minut, 10 minut, to możemy to zrobić. Żeby miał 10 minut. O, no i już te tutaj lepiej jest. A, pozdro. Jeszcze 2 minuty pewnie będziemy się męczyć z tym poziomem, widzowie. Znając mnie. No i tutaj mamy ładnie o tak. Dobra. I drugi. Ale cieszmy się, widzowie, że przeszliśmy. W ogóle możecie dawać w komentarzach, jak macie tą grę, jaki macie level, tylko proszę nie oszukiwać. No a ja się męczę z 13. Więc żeby setkę zdobyć, to będzie trochę trudniej niż myślałem. Myślałam, że to będzie taka fajna, łatwa gra, ale widać, że nie jest najłatwiejsza na całym świecie.
Jest cięższa niż myślałem. Dobra, i będzie pewnie czwarty. Piąty, szósty. No bym chciał siódmy, ale już nie będę myśleć. Dobra, kupmy sobie to. O, że startujemy na dwóch. To już jest fajne. Popatrzcie, startujemy tak, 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 tak. No i robimy to tak. O tak, o tak. No i będzie piątka. Wiedziałem, że piątka. Ale jak skoczył ludzie. Ale nie, ja bym tak nie skoczył jak on. Normalnie tak wysoko skoczyć. No szok. Ja nie wiem czemu, ale dzisiaj w tym odcinku tak dużo ględzę. Nie. Dobra, jest dobrze. Jest dobrze i tutaj mamy dwa. I będzie siódemeczka, ósme, dziewiąteczka, widzowie. Co zostajemy na dziewiąteczce? Trzy, tak. Spróbujemy coś trafić innego. Nie wiem, czy się da w ogóle rok. O, cieszmy się, że startujemy już na tyle, bo teraz patrzcie, co się dzieje. Nie, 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 nie. Dobra, widzowie, muszę niestety zginąć, bo specjalnie teraz zginę, ale ten filmik już długo trwa. No to przejdziemy tą gierkę, no i ten poziom, no i kończę filmik. No i patrzcie, patrzcie, widzicie to? No ale walę to już. No i niestety, ale spadliśmy. No to teraz jakby spróbuję A. No i wziąłem ten magnes jakby niepotrzebnie. O, dobra. Dobra, widzowie, jest dobrze. Jest dobrze, mega dobrze. Dziewiąte. Dobrze. No to widzowie, czekajcie, jeszcze wyjdziemy. A no, czekajcie, no wyjdziemy z góry. No i tutaj macie, jak ta gra się nazywa. No i do następnego. Cześć, cześć.